W roku obchodów stulecia Państwowej Inspekcji Pracy 26 listopada 2019 roku na Zamku Królewskim w Warszawie odbyła się uroczystość wręczenia nagród Głównego Inspektora Pracy.
Bezpieczeństwo pracowników to główny cel działalności Państwowej Inspekcji Pracy.
Dlatego Państwowa Inspekcja Pracy nagradza pracodawców oraz społecznych inspektorów pracy, którzy w swoich firmach dbają o bezpieczeństwo pracy. Osobistości najbardziej zaangażowane w działalność na rzecz ochrony pracy otrzymują nagrodę imienia Haliny Krahelskiej. W tym ważnym wydarzeniu wzięli udział przedstawiciele Kancelarii Prezydenta, Parlamentu, Rządu, organów nadzoru i kontroli warunków pracy, środowisk naukowych, stowarzyszeń działających w obszarze ochrony pracy oraz partnerów społecznych. Zasłużeni pracownicy Państwowej Inspekcji Pracy za wzorowe, wyjątkowo sumienne wykonywanie obowiązków wynikających z pracy zawodowej otrzymali odznaczenia państwowe. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej aktu dekoracji medalami za długoletnią służbę dokonała Halina Szymańska, szef Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Już po raz 26 wręczono nagrody Głównego Inspektora Pracy imienia Haliny Krahelskiej. Są one przyznawane za wybitne osiągnięcia w zakresie ochrony pracy i ochrony zdrowia w środowisku pracy. Nagrody wręczali Główny Inspektor Pracy Wiesław Łyszczek, minister Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej Marlena Maląg i sekretarz stanu w tym ministerstwie Stanisław Szwed. W trakcie uroczystości nagrodzono laureatów konkursu Pracodawca Organizator Pracy Bezpiecznej. Pracodawcy oceniani w trzech kategoriach małych, średnich i dużych przedsiębiorstw otrzymali statuetki Mecum Tutissimus Ibis, a ich firmy trafiły na złotą listę pracodawców Państwowej Inspekcji Pracy. W ten sposób Główny Inspektor Pracy uhonorował pracodawców, którzy bezpieczeństwo pracowników traktują priorytetowo. Uroczystość była okazją do wręczenia nagród laureatom konkursu Najaktywniejszy Społeczny Inspektor Pracy. Celem tego konkursu jest promowanie działalności społecznych inspektorów pracy, którzy w ramach pełnionych zadań aktywnie wpływają na poprawę stanu bezpieczeństwa pracy w zakładach. W roku bieżącym konkurs po raz pierwszy przebiegał w dwóch etapach, wojewódzkim i krajowym. Kandydatów do nagród zgłaszają organizacje związkowe. Dzięki nim udaje się wyłonić najaktywniejszych społecznych inspektorów pracy w każdym województwie i w kraju. Zwieńczeniem uroczystego wieczoru był koncert w wykonaniu kwartetu smyczkowego.